Dzisiaj jestem w Orlando i chciałem wam pokazać, jak wygląda centrum miasta. Nie wiem, czy ja bym to nazwał centrum, to się nazywa downtown. Downtown Orlando. Jak, jest, jak nie znacie miasto Orlando, Orlando to jest chyba czwarte największe miasto na Florydzie. dwieście osiemdziesiąt tysięcy ludzi mieszka w Orlando i może tego nie wiecie, ale Orlando jest najbardziej odwiedzane miasto w Stanach, przez to, że tutaj mamy e, Disney World, albo sorry, nie wiem, jak po polsku to się mówi, Disney World, albo coś takiego. Disney World jest tutaj w Orlando, nie w tym miejscu, bo to jest akurat downtown uh, i przez to to jest najbardziej odwiedzane miasto w Stanach. I przeważnie ludzie są zdziwieni przez to, bo myślą, że to jest Nowy Jork, ale oczywiście chyba nie wiecie, jak bardzo Amerykanie uwielbiają Disney World. I Disney World nie jest to samo jak Disneyland, bo Disneyland to jest jeden park, ale Disney World to jest bardzo dużo różnych parków. I tak jak mówiłem, to jest, to jest downtown, to jest takie miejsce, gdzie można imprezować, są bary, są restauracje i są biura. I taka jest różnica między centrum miasta w Europie i downtown w Stanach. Downtown w Stanach to tak naprawdę tutaj nic nie ma. Jest dużo bezdomnych ludzi, a jest dużo klubów, barów a, i jakieś tam restauracje i biura i, to, i mniej więcej to wszystko. I też może jakieś budynki rządowe, ale oprócz tego to downtown to nie jest to samo jak centrum miasta w Europie. W tej chwili to jest prawie czwarta po południu i możecie popatrzeć sobie, rozglądać się, ile ludzi tutaj jest. Tak naprawdę nie ma dużo ludzi. Mi się wydaje, że dwadzieścia procent tych ludzi, którzy tutaj są, to są bezdomni. Okej, może dwadzieścia, trochę przesadzam, ale jest naprawdę, jest naprawdę ich dużo. I przeważnie downtown w Stanach to tak wygląda w dzień. I dopiero w nocy jest dużo więcej ludzi i właśnie wtedy są imprezy, wszystkie bary i kluby są otwarte. Oczywiście mniej w tej chwili przez to, że mamy koronę, ale mimo wszystko na Florydzie prawie wszystko jest otwarte przez to, że to jest republikański stan i republikanie uważają, że wszystko powinno być otwarte, mimo to, że jest wirus. I jak widzicie, te budynki są trochę starsze, trochę ładniejsze, ale nadal To nie jest to samo jak w Europie. Myślę, że to, co my uważamy jest stare, jest w ogóle nie stare w Europie. Szczególnie, że na Florydzie tak naprawdę nikt tutaj nie mieszkał, jak nie było klimatyzacji, bo po prostu nie dało się żyć bez klimatyzacji na Florydzie. Jakbyście sprawdzili na mapie, gdzie jest Orlando, to zauważycie, że to jest miasto bardziej na północy i to jest w samym centrum e, Florydy. I tak naprawdę to ogólnie jak ludzie mieszkają na Florydzie, to mieszkają e, blisko oceanu. Ale Walt Disney, Walt Disney, jak on stworzył Disney World, to on po prostu kupił bardzo dużo ziemi tutaj w Orlando, przez to, że było bardzo tanie. Ale on naprawdę kupił bardzo dużo ziemi. Nawet bym powiedział, że on kupił w chuj dużo ziemi i to było po prostu takie tanie wtedy, przez to, że nikt nie chciał tutaj żyć. To po prostu nikt nie mógł tutaj żyć bez klimatyzacji. Albo może to było początki, że dopiero wtedy zaczęli mieć klimatyzację, a i Walt Disney po prostu miał takie pomysły, żeby no, stworzyć taki park. I mi się wydaje, że właśnie przez Disney to Orlando się stało bardziej popularnym miejscem i przez to to jest duże miasto, mimo to, że to nie jest blisko oceanu, a ani Zatoki Meksykańskiej. I tak jak mówiłem, tutaj za dużo nie ma do zobaczenia w samym centrum, ale jest takie bardzo fajne miejsce i idziemy tam teraz. I to się nazywa Lake Eola. To jest takie jezioro w centrum Orlando i to jest też taki park. I przeważnie jest tutaj dużo ludzi i to jest chyba najbardziej takie popularne miejsce w centrum, które nie jest biznesem. Ale oczywiście też są biznesy, tutaj są różne bary, restauracje, blisko wody, gdzie można usiąść i, i zjeść coś, czegoś napić. Widocznie tutaj mają jakieś pokazy czasami, ale szczerze mówiąc, ja, ja dawniej mieszkałem w Orlando i nigdy w życiu nie widziałem, żeby tutaj był pokaz. To nie wiem, co tutaj się dzieje w ogóle. Jest dużo bezdomnych tutaj w Orlando, ale szczególnie właśnie w tym parku, przez to, że jest dużo ławek i ci...
Oh, fellow YouTuber, how's it going?
What's up, man? I, i właśnie i, i przez to, że jest dużo ławek, dużo miejsc do siedzenia, to właśnie jest dużo bezdomnych, właśnie ich widzicie za mną. Uh, I to jest takie typowe miejsce. O, zobaczymy tą statuę tutaj. Nie jestem pewny, co, co to ma być, albo czemu oni to stworzyli.
Ale wiesz, to jest artystyczne oczywiście, że jacyś artyści pomyśleli tak, wow, wiesz, zrobimy jakąś statuę, która jest część ziemi. Nie, nie wiem. Wiecie, jacy ci artyści są. I tutaj w parku mamy dużo e, różnych zwierząt, dużo, dużo ptaków tak naprawdę. Mamy różne kaczki, gęsi i łabędzie. I też są takie rowery wodne, które, e, które może, możecie wynająć, które wyglądają jak te łabędzie. I zawsze sobie wyobrażałem, że te prawdziwe łabędzie, jak widzą te rowery wodne, to tak myślą, co, czy to jest jakiś kurwa żart dla ciebie? Że co, co to jest śmieszne? Stworzysz, stworzyłeś rower wodny z nas? To jak widzicie, tutaj mamy kaczki, jak, jakiś inny ptak. Jak widzicie, tutaj za mną jest właśnie taki bar, gdzie można usiąść. No i też są takie specyficzne drzewa, które, nie wiem, rosną w wodzie albo coś takiego, nie wiem, co, co, co to za drzewa. Ale tutaj widzicie mniej więcej miasto. To nie jest duże miasto tak naprawdę, to nie jest Nowy Jork, ale to jest jeden z największych miast na Florydzie. Myślę, że ogólnie ludzie myślą, że Miami jest największe miasto na Florydzie. A właściwie nie. Miami tylko ma tak czterysta pięćdziesiąt tysięcy ludzi, którzy tam mieszka. A, ale największe miasto na Florydzie to jest Jacksonville. I Jacksonville ma prawie dziewięćset tysięcy ludzi. A to jest przez to, że Jacksonville jest fizycznie chyba największy albo drugie największe miasto w Stanach. To znaczy, że fizycznie, że to jest takie bardzo duże miasto i przez to dużo ludzi tam mieszka. Jak słyszycie, tutaj muzyka gra, przez to, że wszędzie gdzie oni mają takie, takie słupy z światłami, to też mają e, głośniki i przez to zawsze jak się tak chodzi dookoła tego jeziora, to gra jakaś muzyka. I oczywiście w tym miejscu dużo ludzi spaceruje razem z psami, albo ludzie biegają tutaj, albo po prostu chodzą na spacery. Jak widzicie, tutaj z tyłu jest fontanna i też jest takie miejsce tutaj, nie wiem dokładnie co to jest, a tak zawsze sobie wyobrażam, że to jest takie miejsce, gdzie można iść, jak chcesz się z kimś całować, tak, i tak idziecie spacerem i tak jak, a, zobaczymy co tutaj jest, może pójdziemy, będziemy się całować. No i właśnie tak ten park wygląda. Tylko nie wiem, co ten gość za mną tutaj robi, on chyba też jest bezdomny, ale wiesz, to jest, to jest normalne w Stanach. Jest pełno bezdomnych ludzi, szczególnie jak jest downtown. Downtown w każdym mieście to znaczy, że jest niebezpieczne miejsce, jest brudne miejsce, jest dużo bezdomnych i nie ma gdzie zaparkować. No i tutaj widzimy ptaki, ale też jeszcze jeden bezdomny. Widocznie jest tak królem ptaków albo coś takiego i też zobacz, jak jego rower wygląda. On, on chyba ma wszystko Na tym rowerze, co on po prostu ma w swoim życiu. I dosłownie tam mamy bezdomnego, a tutaj mamy taką, taki, o, taki cute couple, tak, o, oni zaraz będą się całować. Ale nie patrz na tego bezdomnego, nie, nawet nie patrz na niego. No i oczywiście ludzie przychodzą tutaj, się rozkładają, mają jakieś piknik, pik, pik, pikniki, tak się mówi? Takie picnics. Też mamy jakieś takie dziwne kaczki. Ja nie wiem, czy kiedykolwiek widziałem taką kaczkę e, w Polsce. To jest taka specyficzna kaczka. Pokazałem tą kaczkę koleżance i on tak, co to jest, indyk? Nie, to nie jest indyk, to jest kaczka. Też mamy jakieś takie hmm, statuły e, jakiegoś wojskowego i widzę, że to jest związane z drugą wojną światową. I oczywiście tutaj dosłownie za tą statuą to widzimy takie rzeczy jakiegoś innego bezdomnego. Nie wiem, on może poszedł na spacer. On chyba po prostu wziął sobie przerwę od bycia bezdomnym. No, jak widzimy, tutaj jest jeszcze jeden, który ma taką dużą torbę. Nie, nie jestem pewny, czy on jest bezdomny, czy malarzem, <laughs> ale to jest chyba to samo. A, am I right? No i tutaj mamy gęsi. What's up, gęsi? Jakieś kaczki. Jeszcze jeden taki indyk kaczka. I też oczywiście mamy tutaj flagi, flagi Ameryki, flagi Florydy. Nie wiem, co ta druga flaga jest, ta trzecia. Jacyś bardzo otyli ludzie, to też jest normalne w Stanach. Też mamy takie brązowe kaczki, just chilling. Też mamy tutaj łabędzie. Jak widzicie, te łabędzie mają takie specjalne, że można ich zapłacić za jedzenie dla łabędzi, żeby im nie dawać chleba, bo chyba wiecie, że nie trzeba karmić ptak, ptak, ptakom chlebem. To mają specjalnie takie coś, można im tutaj karmić. Też mamy tutaj plac zabaw. Też mają takie specjalne skrzynki tutaj, żeby posprzątać po psu. I czasami te drzewa, które są w wodzie, to mają jakieś takie opryszczki narządów, coś tam, wiesz, ja nie wiem, tak jak widocznie, nie wiem, uprawia, to drzewo uprawiał seks z jakąś prostytutką i teraz ma jakąś chorobę, jakieś opryszczki dostał. Teraz wyjdziemy z parku i po prostu przejdziemy się przez ulicę, żebyście mniej więcej zobaczyli, jak wygląda taka typowa ulica tutaj w downtown Orlando.
No i tutaj za mną na ławce, jak widzicie, jest jeszcze jeden bezdomny. To tak jak mówiłem, to jest naprawdę dużo bezdomnych ludzi. No i teraz już nie jesteśmy w tym miejscu, gdzie są te wszystkie bary i restauracje. Jak widzicie, tutaj za bardzo nic nie ma. A dosłownie te wszystkie restauracje są tam, ale tutaj, gdzie jesteśmy teraz, to po prostu nic nie ma. Wszystko jest takie zamknięte raczej, stare. Oprócz restauracji, klubów i barów, to tak naprawdę tutaj w centrum to nic nie ma. To nie jest tak jak w Europie, że ludzie chodzą do rynku albo do centrum miasta, żeby spędzać czas z rodziną. Chyba nie. Raczej tutaj tylko przyjeżdżają ludzie, żeby, żeby robić biznes i żeby imprezować. I chyba tylko tyle. I oczywiście nie mogę wam pokazać wszystkiego, ale mniej więcej jak widzicie tą ulicę, to myślę, że mogę powiedzieć, że wiecie, jak wygląda downtown Orlando. To dzięki, że obejrzeliście dzisiejszy odcinek. Napiszcie w komentarzach, co myśleliście, czy wam się podobał. Dajcie kciuka do góry, subskrybujcie i się podzielcie tym filmikiem z waszą rodziną i z waszymi znajomymi. To dzięki, że oglądacie mój kanał i do następnego razu. Cześć!